Dzień dobry, jesteśmy w lesie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Idziemy nazbierać grzybów na sos.
Całą trójką jesteśmy.
Tak.
Zimno?
Zimno. Słońce prześwituje. A my idziemy zbierać grzyby. I później będziemy robili sosik. Oto pierwszy grzyb i jak zwykle moja żona. A ja nie. No i jak tu można po prostu współpracować? Jaki?
Zdrowy.
Mam grzyba.
O! No to się rzucamy.
Proszę, pokażcie. A jest drugi rzeczywiście.
Piękny był.
Zaczekajcie, pokażę, że jest.
Grzyby rosną właśnie kubkami. Bardzo lubią to
No to proszę go.
w towarzystwie.
No ja nic, jak zwykle, tylko kameruję. Tu mam drugiego.
Ja jeszcze chyba mam.
He, he, he. Gdzie masz?
No tu.
O, to ja mam tu, a moja wnuczka ma tu.
Ale nie ma małych.
Dobra, zrywam swojego.
To jest zły.
Dobry. O, wykręcimy go. Łamał się.
Ale ja też chcę wziąć.
Proszę. Już.
Jak mówiliśmy, część grzybów się gotuje do marynowania, a część wypłukam szybciutko i będziemy dusić ze śmietaną. Zrobimy sos grzybowy. Można zjeść z makaronem, z chlebkiem, można do, jako dodatek do mięsa.
Dobrze.
My te grzyby rozdrabniamy na mniejsze kawałki. Na przykład hmm, ten nożyk jest fajny, ale za mały. Yy, takie plasterki, yy, trzonki, natomiast kapelusze na przykład na cztery. W ten sposób rozdrabniamy grzyby. Raz i dwa mniejsze grzyby to na, na pół tutaj wystarczy, jeżeli małe grzybki.
Tu jest ile tych grzybów?
Yy, no zapomniałam, ty żeś ważył, przypomnij, osiemdziesiąt deko.
osiemdziesiąt deko.
O, śliski to tak.
Spadł. Temat.
Większe kapelusze możemy kroić na takie paski na przykład. I, i do marynowania żeśmy wybrali takie małe grzybki, do duszenia wszystkie takie większe.
Kap, kapcie.
No niekoniecznie, bo ten nie jest kapeć na przykład, ale jest duży.
No ja mówię, tylko że tak. Tak, tak się nazywają.
Trzeba było jakoś podzielić to wszystko.
Hmm.
Jedną cebulę kroimy w drobną kosteczkę. Tutaj deska, proszę od razu nie krytykować, jest po grzybach.
Tak, tak, to czarne też ręce. Po grzybach.
Po grzybach.
A czym się grzyby zmywa najlepiej?
Nie wiem, ja wymyłam mydłem.
A ja wymyłem y, sokiem z cytryny.
Ja wymyłam mydłem i mi wszystko od razu zeszło i szczoteczkę używałam.
Sok z cytryny.
sto gram masła rozpuszczamy na patelni. Yy, na patelni wrzucamy poszatkowaną, posiekaną cebulkę. Chwilę zeszklimy
Ale pachnie to masło.
na małym ogniu, prawda?
No.
Masło to masło. Po chwili duszenia wrzucamy, yy, wyciskamy pięć ząbków czosnku.
Zmniejszamy gaz, chciałeś powiedzieć.
Tak, gaz jest cały czas zmniejszony na najmniejsze, na najmniejszy płomień. Ojej,
Mm, za duży czosnek.
spieszę się, ale tak gdzieś po czterech, pięciu minutach wrzucamy do patelni, do cebulki
To dlaczego? Nasze grzyby.
grzyby, tak, nasze, niekoniecznie nasze.
I
Zwiększam teraz na chwilę gaz. Przykrywę, przykryję pokrywką i będę tak od momentu, gdy się zagotuje, ja to pokażę, yy, dwadzieścia minut jeszcze dusiła.
tu mam pokrywkę.
Grzyby już prawie wszystkie się tak zagotowały i teraz dwadzieścia minut dusimy je jeszcze na małym ogniu pod przykryciem. Po dwudziestu minutach dodajemy śmietanki. Yy, może być to kremówka, może być to homogenizowana taka osiemnastka, yy, jak ja to zrobiłam. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, nawet trzysta można dać. Sól, pieprz teraz dodamy.
Ja bym chciał spróbować, a trzymam tą kamerę.
Tak jest, ale to musi być przyprawione. Dodam soli, pieprzu i pietruszkę, natkę pietruszki
Jest. Masz natkę. Skąd ty masz natkę?
z działki.
O.
Jeszcze minutkę podusimy i koniec. Doprawimy do smaku i potrawa gotowa. Pycha.
No.
Na pewno.
Grzyby pachną.
Do chlebusia, do bułeczki, do makaronu. Hmm. Już próbowałam sosiku, jest przepyszny. Można też do kopytek, nie dodałam. Yy, to jest męża łyżka. Ja z...
Ja w ogóle nic nie dostałem, no. Proszę mi dać.
Pycha, powiem szczerze.
No proszę, widzicie Państwo, ani nic.
Dziękujemy wszystkim za uwagę.
O.
Życzymy smacznego, jeżeli Państwo to ugotują. I zapraszam na, na następne spotkanie. Proszę, mężu. Pycha.
No, na koniec. Dziękuję.